Nareszcie wolni po dziesięciu tysiącach lat. Czas zniszczyć Ziemię. Alfa, teleportujemy piątkę wybitnie uzdolnionych ludzi. Power Rangers. Występują. Narodziny gwiazdy. Idziesz z nami na plażę? Bardzo bym chciał, ale występuję w reklamie o karate.
Well, you mean like you could be on T V?
Będziesz w telewizji? Scenariusz. Nie do wiary, co? Super. Przecież mówię wyraźnie, chcę wystąpić, ale przyślijcie mi limuzynę.
Better not get your hopes up about that screen test, 'cause I've got that commercial in the bag.
Odłóż ten scenariusz. To ja wystąpię w reklamie. A potrafisz zrobić coś takiego?
Better do a little practice first, in case.
Musimy jeszcze trochę poćwiczyć. Jestem wykończona. Biorę sobie wolne. Musisz nas poprowadzić do zwycięstwa. Nie chce mi się. Zrób to za mnie. Dobrze, królowo. Moje straszliwe potwory zmiotą Power Rangers z powierzchni ziemi. Przepraszam.
This looks like a good spot.
Tu będzie dobrze. O tak, tu będzie dobrze.
Your friend Tommy is history, mucklebrain.
Twój przyjaciel Tommy odpada w przedbiegach.
I'm gonna get this commercial.
Ja nakręcę reklamę. Jeszcze zobaczymy.
Okay, we'll see.
Zobaczymy.
Here, get to work.
Bierz się do roboty.
I need to get a tan before the audition.
Muszę się opalić.
Come on! I need to get a tan!
Dalej.
You airhead.
Ty głupolu.
I want to get a
Chciałem się opalić, a nie zmoczyć.
Here you go, Bulk. Enjoy the view.
Pooglądaj sobie.
Oh, yeah. Oh, boy. Am I gonna look fresh for that audition?
Będę się doskonale prezentował. Świetnie. Power Rangers odpoczywają, a ja ich zaskoczę.
The part's mine, Tommy.
To moja rola, Tommy.
You might as well go home.
Wracaj do domu.
Now. Don't touch my sunburn, dimwit!
Nie dotykaj mnie, jestem spieczony.
Next.
Następny.
Not you.
Nie ty.
Just him.
On.
Could you take off the sunglasses, please?
Możesz zdjąć okulary?
In here.
Proszę.
Okay. Let's see what you can do.
Pokaż, co potrafisz.
Yeah. All right.
Już się robi.
Check this out. Well, that's a wrap.
Świetnie.
Good. Great. Well, I think we've got our man.
Chyba już wybraliśmy.
Kiss Hollywood goodbye, Tommy.
Hollywoodzki pocałunek dla ciebie.
I'm their man.
Dostałem angaż.
Hey.
Good one, Zach.
Dobrze, Zak.
All right.
I'll get it.
Ja pójdę.
Oh my
O nie.
Putties, attack them!
Do ataku.
It's Scorpina!
Skorpina i kitowcy.
Putties!
Transformacja. Mastodont, pterodaktyl, triceratops, tygrys szablozębny, tyranozaur.
Jason! Now meet my pet worm!
Poznajcie mego robaczka. Co to jest?
I don't know, it's pretty strong.
Nie da się przerwać. Wzywam cię, Zordonie.
My communicator signal is jammed.
Mój nadajnik nie działa, a wasze?
Are any of yours getting through?
No. What do we do?
Też nie. Co robimy?
Well, can we teleport out of here?
Możemy się teleportować?
No, and there seems to be no way out.
Nie, utknęliśmy.
We'll keep looking, there's got to be a way.
Musi być stąd jakieś wyjście. Zrzucimy ich z klifu prosto do oceanu.
We're moving, and it feels like we're on water.
Przesuwamy się, to chyba woda. Trzymajcie się.
Ay, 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 Zordon!
Nie mogę nawiązać kontaktu z Power Rangers.
The Power Rangers are in trouble and we can't get through.
They will be both brave and clever and break the cocoon.
Sami potrafią przerwać ten kokon.
Meanwhile, we must contact Tommy.
Skontaktuj się z Tomim.
Okay, what have your years of karate
Co osiągnąłeś w ciągu lat treningu karate?
Well, it's really helped me discipline myself, especially with my schoolwork.
Nauczyłem się dyscypliny, co pomogło mi w szkole.
Plus, it's given me a lot of self-confidence.
Zyskałem też więcej pewności siebie.
Great. Well, let's see what you can do.
Świetnie, zaprezentuj nam coś.
Okay.
Ooh, well, Tommy, we'd like to talk to you.
Chcemy z tobą porozmawiać.
Ay, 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 ay. Zordon, Tommy's not answering.
Tommy nie odpowiada.
You must keep trying, Alpha five.
Próbuj dalej, Alfo. Robi się duszno.
Let's try our weapons.
Spróbujmy użyć broni.
Maybe we can blast our way out of here.
Może się przebijemy.
Set them on low power and fire on my mark.
Zmniejszcie moc i strzelajcie na mój znak.
Three, two, one, fire!
Ognia.
They're breaking through the cocoon.
Udało im się.
Ay, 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 ay.
Teleport them to their Zords as soon as they escape, Alpha five.
Teleportuj ich do Zordów.
Warn the Rangers, Goldar sent down Babe Ruthless, the baseball monster.
Musimy ich ostrzec przed bezlitosnym potworem baseballowym.
All right, log on!
Meldujcie się. Mastodont wierzga nogami.
Triceratops, online.
Triceratops w gotowości. Pterodaktyl rwie się do lotu. Tygrys szablozębny zasilony. Zaczynamy grę. Moc z nami. Podkręcam piłeczkę.
Oh, man. He's got Jace pinned down.
Jason trafiony.
We gotta do something. Right.
Zróbmy coś.
Let's come in from either side and draw him away from Jason.
Podejdziemy z obu stron i odciągniemy go.
When Babe Ruthless pitches his lightning, all in its path shall be punished!
Bezlitosny bejsbolista zmiecie wszystko na swej drodze.
Rangers, we have to take him down.
Musimy go pokonać. Zwiększamy moc.
Everyone power up your weapons. Give it all you've got!
Dajcie z siebie wszystko.
Yeah, way to go.
Tak jest.
Yeah, that was awesome.
Fantastycznie. Co się dzieje, Zordonie?
The Rangers need your help. They're at the industrial complex in downtown Angel Grove.
Wojownicy cię potrzebują. Są w zakładach przemysłowych Angel Grove.
Hurry!
I'm on it, Zordon.
Już pędzę. Smokozord.
All right, time for Dragon Sword power.
Wzywam moc Smokozorda.
All right, it's Tommy.
Jest Tommy.
Great shot! Now let's
Niezły strzał. Pokażemy teraz naszą siłę.
Not the two of what to do it.
Switching remote. Here I come.
Włączam zdalne sterowanie.
All right.
Z mocą Smokozorda zyskamy dodatkowe punkty.
Dragon Sword in battle mode. We've got ourselves a whole new ball game. Jason, we need the shield.
Musimy mieć tarczę.
You're right, Billy. Power it up.
Racja. Moc z nami.
It's bottom of the ninth. We need a home run.
Ostatnia szansa na zdobycie punktów.
All right, let's do it.
Do dzieła. Myślicie, że wygraliście pierwszą rundę? Najgorsze jeszcze przed wami.
Yes, Zordon.
Tak, Zordonie? Skorpina wróciła do Angel Grove.
She's probably back in human form.
Pewnie przybrała ludzką postać.
Let's go get her.
Bierzmy się za nią.
Ah!
Well, it's the Power Geeks.
Są nasi mocarze.
Trap them, my pet!
Utkaj swój kokon, robaczku, byle mocny.
And you better make your cocoon strong.
Nie wygląda mi to za dobrze.
If he traps us again, we might never get out.
Jeśli nas znów złapie, nie wyrwiemy się.
He's not gonna get us again. We need dinosaur power now.
Nie złapie nas. Wzywam moc dinozordów.
Let's go. Ah! Yeah! Let's do it.
Moc z nami.
Here in the groove again.
Zak na posterunku. Billy na szlaku.
Billy, back on track.
Trini ready to rock!
Trini gotowa do skoku.
Kimberly, set to soar.
Kimberly rwie się do lotu.
Rangers, power up your crystal.
Aktywacja kryształów.
Morph.
Moc z nami. Transformacja.
Let's show him some Megazord power.
Pokażmy im moc Megazorda. Aktywacja Megazorda. Megazord aktywowany.
Tommy! Tommy, come in! We need your help!
Odezwij się, Tommy, potrzebujemy cię.
Teraz zwyciężę. Przygotujcie się, to już koniec. Jestem z wami, Power Rangers. Do dzieła! Czas na Mega Smokozorda. Pełna moc. Imbecyle. Wzięłam sobie wolne i co się stało? Nie potraficie nawet zniszczyć Power Rangers, głupcy. Ależ królowo, nie próbujcie niczego sami, zrozumiano? Nie miałem z tym nic wspólnego, nie złość się pani. To wina potworów płetwiarza. Przestańcie tak jęczeć. Dlaczego nie mogę z nimi wygrać?
So, how was the beach yesterday, guys?
Jak było na plaży?
Well, it wasn't exactly relaxing or anything.
Nie zdążyliśmy odpocząć.
And on the local front, those amazing heroes, the Power Rangers, have once again successfully defeated another attack on the city of Angel Grove by Rita Repulsa and her seemingly endless hordes of monstrous thugs.
Nasi zadziwiający Power Rangers jeszcze raz pokonali Ritę Odrazę i jej niekończący się zastęp potworów. Ulice miasta ucierpiały, ale dzięki naszym bohaterom obywatele nie ponieśli żadnych szkód.
While the city sustained some property damage, no harm befell any of the citizens, thanks to the incredible Power Rangers.
Wow. Great stuff, eh?
Niewiarygodne.
I tell you, you gotta love the Power Rangers.
Power Rangers są wspaniali.
Well, that about wraps it up.
Kiedy nadadzą twoją reklamę, Tommy?
I can hardly wait myself.
Nie mogę się doczekać swojego występu.
I got the part, you know.
Czyżby?
Say, folks, have you ever tried karate?
Czy poznaliście już karate?
You might think you can learn this intricate art on your own, but if you tried, you could end up looking like this.
Jeśli myślicie, że możecie ćwiczyć na własną rękę, możecie skończyć tak jak on.
Just a bundle of blobbering blubber. Pretty miserable, huh?
Biedaczysko.
But if you sign up for classes at the Angel Grove Karate Center, you could look like this.
Lepiej zapiszcie się na zajęcia do Centrum Angel Grove.
All right, Tommy.
So don't delay. Come in today and learn how to master karate at the Angel Grove Karate Center.
Już dzisiaj wstąpcie do Centrum Karate w Angel Grove. Byłeś moim menedżerem, to twoja wina. Wersja polska na zlecenie telewizji Polsat, Telefilm Łódź. Tekst Monika Kaźmierczak. Czytał Piotr Dobrzyński.